Mostek. Mostek, mostek, krostek, mostek zwodzony. Nawet galanty ten mostek, a jak się idzie, to taki malutki. Restauracja nad stawikiem. Wówczas odchudzające Dąbrowskiej. A tam w tle sanatoria. I idziemy chłodne piwko w cieniu pić. Zobaczymy, co tam dzisiaj mają już chyba. Wszystko dobre to już spróbowałam. A inowrocławskie kosztuje siedemnaście złotych. Chyba ich ocipiło. No idę sobie do tej kawiarenki posiedzieć w cieniu, bo nie mogę w słońcu, bo nie mam czapki. Mam wymówkę. Piękny kwiatku. Trawy też piękne. O, pięknie to wygląda. Znajomy dźwięk kapania. Kropel. Idziemy do kioseczku. No i co tu wybrać?
Ale chociaż konta są pełne.
Oj.
Bo te stare to wyrzucą.
Konta jakby wymiot.
O, o, o tym się nie rozmawia.
Ciemne czy jasne kozak?
Ciemne dwa kozły.